Dzień dobry, witam wszystkich. Kiedy znalazłem się na liście stu najbogatszych Polaków, wiele osób postrzegało mnie jako człowieka sukcesu. Rok temu, kiedy byłem na uczelni w Dąbrowie Górniczej, zadano mi pytanie, co jest bardziej motywujące, sukces czy porażka? Odpowiedziałem, że porażka i wywiązała się dyskusja. Bo w motywacji, którą generuje sukces i porażka, jest jedna zasadnicza różnica. Sukces motywuje nas, daje nam nową energię do podążania w kierunku, w którym już zmierzamy, w którym już działamy. Natomiast porażka daje nam motywację do weryfikacji kierunku, w którym zmierzamy. I ktoś, kto zaczyna dorosłe życie, mógłby powiedzieć, to ja w takim razie na początku potrzebuję porażki, żeby zweryfikować, ustalić kierunek, w jaki mam podążać. Ale tak się nie da. Najpierw musisz zacząć działać, podjąć wyzwanie, dokądś zmierzać w jakimś kierunku, a dopiero w tym momencie możesz ten kierunek zweryfikować. Jak będziesz stał w miejscu, to nie jesteś w stanie zweryfikować kierunku, w którym chcesz zmierzać, do którego chcesz dążyć. I zachęcam w tym miejscu do jednej rzeczy. Określ, dokąd zmierzasz w swoim życiu. Co jest dla ciebie ważne? Jakie masz wartości, priorytety? Co chcesz osiągnąć? I mów o tym odważnie. Mów o tym publicznie, otwarcie. Kiedy zaczniesz to robić, to wydarzą się dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to po pierwsze zmusi cię to do jasnego nazwania i do określenia, co tak naprawdę dla ciebie jest ważne, co jest dla ciebie wartością i priorytetem. A druga rzecz będzie jeszcze ciekawsza, bo kiedy zaczniesz mówić o tym publicznie i otwarcie, co jest ważne, jak się powinno żyć, to otoczenie bardzo szybko cię zweryfikuje, bardzo szybko cię skonfrontuje z tym, co mówisz, deklarujesz, a z drugiej strony robisz codziennie. I ważne, żebyśmy byli w tym spójni, bo właśnie ta przestrzeń, gdzie z jednej strony coś deklarujesz i mówisz, a z drugiej strony to, co tak naprawdę robisz, to jest ta przestrzeń, w której tracisz wiarygodność, tracisz przyjaciół, tracisz ludzi, a później również poczucie własnej wartości.
Ja od początku miałem takie pytanie, które mnie nurtowało, jaki jest sens i cel życia. I cały czas szukałem odpowiedzi na to pytanie. Wychowałem się w rodzinie, gdzie moja mama była tradycyjnie w kościele katolickim, mój tata był ateistą i do tej pory jest. Chodziłem do kościoła na nabożeństwa, gdzie w pewnym momencie stwierdziłem, że w zasadzie to już na tym nabożeństwie wszystko znam, wszystko jest to samo, tylko kazania są jakieś różne. To będę tylko kazań słuchał. Ale też zrezygnowałem z tego, zacząłem chodzić do lasu, żeby sobie pomyśleć nad życiem, jaki jest ten sens i cel życia. Chodziłem jednak dalej na religię i dalej zadawałem to pytanie. Ksiądz podsunął mi książkę pod tytułem Taka jest nasza wiara Krenzera, po przeczytaniu której uwierzyłem w Boga z własnego przekonania. I pamiętam jeden przykład z tej książki. Kiedy na dworcu kolejowym podchodzi człowiek do kasy i prosi o bilet pierwszej klasy. Kasjerka pyta się, ale dokąd? Nieważne dokąd, byle był pierwszej klasy. I wiele osób właśnie żyje w ten sposób. Nie zastanawia się, dokąd zmierza, dokąd chce zmierzać, co chce osiągnąć, byle było przyjemnie i wygodnie. Po skończeniu szkoły średniej, kiedy poszedłem na studia, spotkałem ludzi z Ruchu Nowego Życia, którzy zaproponowali, żebyśmy razem studiowali Biblię. Zacząłem czytać, poznałem wtedy głębiej Boga i Biblię, uwierzyłem bardziej. Zobaczyłem też, że ludzie są niedoskonali, Kościół jest niedoskonały. Przestałem chodzić do swojej parafii, zacząłem chodzić do innej wspólnoty katolickiej. I ta zmiana następowała coraz głębiej. Ale tak się stało, że po skończeniu studiów straciłem kontakt z tymi ludźmi, z tą wspólnotą. Na piątym roku ożeniłem się, założyłem własną firmę, własny biznes, pojawiły się dzieci, rzuciłem się w wir życia. Straciłem kontakt z tymi ludźmi, zacząłem gdzieś dryfować w kierunku różnych innych filozofii. Po trzech latach spotkałem koleżankę ze szkoły średniej, która zaproponowała, że możemy się spotykać z małżeństwem i w domu spokojnie czytać, rozmawiać na temat Biblii. Zacząłem rozmawiać, spotykać się.
Z czasem okazało się, że tym małżeństwem był pastor z żoną i po jakimś czasie zdecydowałem się ponownie uwierzyć w jednego Boga, Jezusa Chrystusa.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Zdecydowałem się też, że wprowadzę zasady biblijne do swojego biznesu. Przestałem dawać jakiekolwiek lewe pieniądze, zamknąłem sklep w niedzielę i w jakiś sposób oczekiwałem, że Bóg to będzie błogosławił. Ale tak się nie stało. Firma zaczęła iść coraz gorzej. I chociaż może nie mówiłem tego głośno, ale gdzieś z tyłu głowy pojawiało mi się takie pytanie: Panie Boże, to ja nie rozumiem. To nie rozumiem, o co Ci chodzi. Bo ja postępuję zgodnie z tymi właśnie zasadami biblijnymi i kiedy firma by się rozwijała, to to by było dobre świadectwo. A w momencie, kiedy firmie idzie coraz gorzej, to to jest tak jakby antyświadectwo. Ja tego nie rozumiem. Miałem też brata pięć lat starszego, który zrobił na giełdzie bardzo duże pieniądze i poprosił mnie o pomoc. Brat miał depresję, chorobę dwubiegunową i często całkowicie się wyłączał. Poprosił mnie o pomoc w sytuacji, kiedy pożyczył komuś duże pieniądze, bo to było prawie dwadzieścia milionów złotych, pod zastaw jakiejś firmy i miał problem z odzyskaniem ich. Pieniądze udało się, firmę udało się odzyskać zamiast pieniędzy. Tą firmą okazała się fabryka kombajnów górniczych, zatrudniająca około osiemset osób. Pamiętam, że dla mnie górnictwo było czymś zupełnie nieznanym. Oboje z bratem jesteśmy z Warszawy i z punktu widzenia Warszawy to górnictwo dla mnie zawsze wyglądało jako czarna dziura, do której cokolwiek się wrzuci, to wszystko tam ginie i nic nie widać. Ale firma zaczęła się coraz bardziej rozwijać. Kupiła kolejne fabryki. W dwa tysiące szóstym roku kupiła spółkę giełdową Kopex, a w kolejnym roku dokonała na giełdzie przejęcia odwrotnego, w wyniku którego do firmy trafiło ponad pięćset milionów zysku netto. Ten pakiet, który brat posiadał, na który, można powiedzieć, pożyczył, wydał, stracił około dziewiętnastu milionów złotych, w tym momencie w dwa tysiące siódmym roku wart był około dwóch miliardów złotych. Czyli w przeciągu siedmiu lat ten wzrost był stukrotny. I w dwa tysiące ósmym roku brat popełnia samobójstwo. Ponieważ było nas dwóch, to ja wszystko po bracie przejąłem.
I ktoś z boku mógłby powiedzieć, że teraz to on ma górę pieniędzy. Może robić, co chce. Może żyć, jak chce. Że teraz to już tylko sielanka i nic więcej. Ale ja w tym momencie bardziej odczuwałem, miałem takie poczucie odpowiedzialności niż poczucie własności. Miałem poczucie odpowiedzialności, że teraz ja muszę decydować w tych różnych firmach, biznesach, to teraz ja muszę decydować i podejmować odpowiedzialność za wiele osób. Muszę decydować o wielu osobach. I to było dla mnie dość przytłaczające. Tak się złożyło, że rok później też umiera moja mama i powoli odchodzi ode mnie żona. Żona zmieniła światopogląd i odeszła z domu, wyprowadziła się. Zostałem z domu z dwójką dzieci. Dla mnie wtedy życie straciło sens. Wszystko mi się wydawało bez sensu. W takiej sytuacji nie byłem w stanie pozostać stoikiem, tak spokojnie, tylko czułem się przyparty do ściany, do muru i widziałem tylko dwie możliwości. Z jednej strony mogłem mieć pretensje do ludzi, do całego świata, do Pana Boga. Mogłem zgorzknieć, obrazić się na ludzi i na Pana Boga. A z drugiej strony była możliwość, że mogę już tylko uwierzyć w Boga całkowicie i tylko Jemu zaufać. I ja wybrałem to drugie rozwiązanie. Zdeterminowałem się w wierze. W tym czasie też zacząłem współpracować, wspierać, współdziałać z różnego rodzaju fundacjami, które działały na rzecz ludzi bezdomnych, ludzi odrzuconych, dzieci i tym podobnych. Jak można, to poproszę o zdjęcie. Angażowałem się w różne rzeczy i to nie, też, nie tylko poprzez wsparcie finansowe, ale poprzez poświęcanie czasu. Tu jest między innymi jak jestem na Woodstocku, gdzie jako wolontariusz działałem razem z chrześcijańskim klubem motocyklowym Boanerges. Kiedyś, kiedy mówiłem w domu dla bezdomnych, opowiadałem swoją historię, dostałem takie pytanie. Dlaczego pomagam ludziom odrzuconym? I przyszła mi taka prosta i szybka odpowiedź. Pomagam ludziom odrzuconym, ponieważ sam zostałem odrzucony. A motywacja emocjonalna jest bardzo silna.
W tym roku przechodzę drugi swój poważny kryzys. Ponieważ niestety stało się tak, że zaciągnąłem szereg zobowiązań, które mając dużo aktywów mogłem spokojnie spłacić. Ale znalazłem się na progu bankructwa. Ponieważ również moja główna, największa firma weszła w kryzys, weszła w bardzo trudną sytuację. I sprzedając pod presją wszystkie aktywa, mógłbym nie spłacić wszystkich zobowiązań. Znalazłem się w sytuacji, kiedy byłem już w tym bezsilny, bezradny. Moje możliwości działania w zasadzie się wyczerpywały. Nie byłem w stanie wiele więcej zrobić. I w tej bezradności, w tej bezsilności doświadczyłem Bożego działania i Bożej obecności. Między innymi dostawałem różnego rodzaju maile czy es em esy, które były dla mnie wskazówką, odpowiedzią na pytania, wybory, które musiałem dzisiaj czy jutro podjąć. I kiedy dzwoniłem i rozmawiałem do tych osób, które mi przesłały, a niekiedy były to osoby, z którymi przez pół roku nie miałem kontaktu, i pytałem, pytałem się, słuchajcie, ale dlaczego wreszcie wysłali mi akurat takie słowa, akurat taki fragment z Biblii? To często te osoby mi odpo- odpowiadały, że nie wiedzą, no mają, miały takie przekonanie, żeby mi to wysłać, ale zwykle tego nie robią. I kiedy doświadczyłem tej bezradności, tej bezsilności, to też doświadczyłem, że jest nadzieja, że jest ktoś, kto mnie kocha, że jest Bóg, który to wszystko ogarnia. I może nie zaspokoi wszystkich moich potrzeb. Może nie da mi tego wszystkiego, co chcę, czego się domagam, ale jest w stanie wysycić mnie swoją miłością i pokojem. I wcale nie muszę na to zasłużyć i zapracować. Czasami ludzie mówią, że jestem religijny, ale ja nie lubię tego słowa, nie lubię słowa religijność. Bo wiecie, jaka jest różnica między religijnością a chrześcijaństwem? Religijność mówi o tym, co musisz zrobić, żeby zadowolić swojego Boga. A chrześcijaństwo mówi o tym, że wszystko już zostało zrobione przez Jezusa Chrystusa na krzyżu i jedyne, co można, to uznać Go za swojego Pana i zgodnie z tym żyć. Dziękuję bardzo.